Przedszkole Zielone Ogrody mieści się w siedzibie przy ulicy Armii Krajowej 2 w Oleśnicy. Skąd zawirowania? Umowa na najem tych pomieszczeń kończy się 31 sierpnia 2025 roku. Państwo Jankiewiczowie wiedzą o tym od roku. To oni są stroną, która podpisywała umowę, a drugą Zakład Budynków Komunalnych. W chwili obecnej, ze względu na konieczność przeprowadzenia termomodernizacji w przedszkolu numer 1 w Oleśnicy, musimy znaleźć miejsce, do którego możemy to przedszkole przenieść. Patrząc na to, że wygasa umowa 31 sierpnia, a właścicielem tego lokalu jest Gmina Miasto Oleśnica, pomyśleliśmy, że właśnie w tym miejscu spędzą czas dzieci z przedszkola numer 1, kiedy będzie trwał remont w ich dawnej siedzibie. I tylko tyle. Oczywiście o wszystkim zostali poinformowani Państwo Jankiewiczowie na spotkaniu, które odbyło się 9 stycznia 2025 roku w gabinecie pana burmistrza. W tym spotkaniu obok państwa Jankiewiczów uczestniczyli również pana burmistrza, pani wiceburmistrz, dyrektor Izabela Świąder, dyrektor Zakładu Budynków Komunalnych oraz ja jako przedstawicielka Zespołu Oświaty Samorządowej. Państwo Jankiewiczowie przystali na tą informację, wręcz zapytali nawet, czy znamy jakieś inne miejsca w mieście, do którego mogliby przenieść swoją działalność. I tyle.
A proszę powiedzieć, czy, bo pojawiają się takie głosy od rodziców, że być może można byłoby uniknąć tego kosztu społecznego, bo to wiadomo, dla personelu, jak i dzieci przede wszystkim jest to duży problem, który się tutaj może już lada moment, czyli pod koniec sierpnia pojawić. Czy przykładowo nie można było przenieść dzieci z przedszkola numer 1 na przykład do innych placówek, tylko po to, aby w tym lokalu, gdzie obecnie znajduje się przedszkole Zielone Ogrody, te dzieci mogły kontynuować swój pobyt. Czy Państwo mogliście tutaj przedłużyć ewentualnie też bez przetargu tą umowę, czy musiałby tak czy siak zostać ogłoszony przetarg, jeżeli Państwo by na swoje cele? No takie dwa pytania się szybko nasuwają.
Rozumiem. Odpowiem może, czy najpierw na to pierwsze pytanie. Proszę Państwa, gdyby miasto dysponowało inną siedzibą przystosowaną do prowadzenia zajęć dydaktyczno-wychowawczo-opiekuńczych dla dzieci w wieku od 3 do 5 lat, to z tego miejsca by skorzystało. Patrząc na to, że korzystamy z siedziby Zielone Ogrody, miasto nie dysponowało innym miejscem. Nadrzędnym celem jest zagwarantowanie dzieciom poczucia bezpieczeństwa.
To pierwsze pytanie, pierwsza odpowiedź. Druga odpowiedź. Nawet gdyby nie była przeprowadzana termomodernizacja, miasto miałoby obowiązek ogłosić przetarg na najem tych lokali, gdyby chciało, żeby były one użytkowane przez inne podmioty niż miasto Oleśnica.
Rozumiem. A czy w takim razie te dzieci z Zielonych Ogrodów, jeżeli tutaj prywatny przedsiębiorca nie znajdzie nowej siedziby, czy Państwo będziecie mogli coś zaoferować rodzicom tych dzieci, jakieś miejsce pobytu?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Nie zostawimy tych dzieci bez miejsca, w którym będzie nadal świadczona usługa przedszkolna. Jeżeli tylko rodzice dzieci, które uczęszczają dzisiaj do przedszkola Zielone Ogrody, a są mieszkańcami naszego miasta, będą chcieli skorzystać z naszej oferty, z taką ofertą się spotkają.
MojaOlesnica.pl.